Yo, yo! Yo, siemano! Z tej strony to Playerowski! A dzisiaj zagramy w Cheese. To są takie backroomsy, ale... Ja pierdzielę, co to jest? Taktyczne lewo zawsze jest prawdziwe. Jak ktoś zrobi dobrze. O ja pierdzielę. To zamędowaty szczur. Ja jeszcze zdążyłem zgarnąć przy okazji jedną z tych serów. O, ej. Myślałem, że to są przez chwilę oczy. <laughs> Ja się w sumie nie zdziwił, jeżeli to by było to. Ej, ta dziewczyna ma kłódkę, to czemu ona nie weźmie? Czyli klucz, to czemu nie weźmie? Niezły. Co? Przecież bat to jest zły. What? No dobra. O cholera, ona ma ten klucz. Złaź tu szybciej. Ja nie mogę. No. Chodź z tym kluczem. No, żartujecie sobie ze mnie? To są chyba jakieś jaja. Co ja nie przejdę, dopóki nie wezmę i nie znajdę klucza. No chyba sobie ze mnie żartujecie. Teraz. Ja nie mogę. O cholera. To mamy przewalone. Albo i nie. To tłumaczy, dlaczego ja nie mogłem wejść. Ej, cholera, nie strasz. Myślałem, że to jest ktoś. To też tłumaczy, dlaczego my chodzimy, musimy chodzić dookoła tu.
I co teraz? Jak ja nie lubię takich klimatów. Run 2, 3, 2, 4, 8, 3. Muszą być jakieś podpowiedzi. Chyba, że to jest jako... Czekaj, 2, 4, 8, 3. Chyba, że to jest hasło. Ogólnie. Nie. Kurde. Good the guess to the for drink code. Kurde. Za cholerę nie wiem, co to teraz może być. O nie mogę. Może 3, 8, 4, może 3, 8, 4, 2? Jest. Da się tu przyspieszyć? Nie da się. Co my mamy tak wolno chodzić? Serio? Chyba mamy za tymi lampami. A dopiero wtedy będzie uciekać, kiedy ten mysz się pojawi. Powiem tam szczerze, ta gra jest dziwna i to bardzo. Bardzo ta gra jest dziwna. Za bardzo teraz klimatyczna jest. To było bardzo dziwne. Czyli my musimy znaleźć deskę. Okej, bo inaczej tam nie wskoczymy. Czyli teraz potrzebuję... Czy teraz... W save zone? Co to jest save zone? What? Oh, fuck. Ja nie mogę. Co? Wszystko od początku, no chyba sobie żartujecie. Ej, no klikam open, to nie chce się otworzyć. Ja nie mogę.
Ja pierdzielę, wszyscy muszą kliknąć cheese, żeby się otworzyło. To naprawdę jest żart, chyba. To są jedne te same backroomsy. To oznacza, że jak zginę jeden raz, to już nie mogę się z powrotem odrodzić. Och. Jakoś pamiętam te zakręty, nie wiem czemu. Ja nie mogę, wszyscy wzięli. Dobra. I ta gra jest dziwna powoli. Ta gra powoli robi się dziwna. I to bardzo. O cholera! Szybko! Uff. Co teraz? No to trzeba wyjść. Nie, z zielonym trzeba wyjść. No to co? Dobra, to zaczyna mnie dziwić <laughs> powoli. Co tu się dzieje? Tej, łatwiutki ten parkour jest. Ja nie mogę. Powiedziałem, że jest łatwiutki, to już nie jest łatwiutki. Ale to było fart, naprawdę. To jeden przeskok to był naprawdę bardzo mocny fart. Dobra, bo tu trzeba skupić się, a nie gadać. A ty playerowski zamiast skupić się na skakaniu, to ty gadasz. I później to tak właśnie wygląda, że jesteś w dupie. No nie! Jak ja to przeskoczyłem niby? Dobra, ten parkour. Nie powiem, ale zaczyna mnie denerwować powoli. Ja taki mistrz parkura, a dziewczyna, która była obok, przeszła to, a ja nie mogę tego przejść. No co jest? Czy widzowie mi to wytłumaczycie, o co tu chodzi? Bo ja nie do końca wiem. Ja nie mogę, czemu ja oddaliłem kamerę? Dobra, ja ten wariata chcę przejść. Może na wariata, ale na wariata nie, bo wystarczy, że będę trochę naskicony, to na wariata tego nie przejdę. Trzeba ze sprytem przejść, a nie na wariata. Noż w końcu! Ile... Serio? Tyle problemu o jeden ser.
Uff, cholera, on mnie goni! O cholera. Że on tutaj nie ma. I co jest? Ekstra ser. Czy ja wróciłem? Gdzie to może być? Gdzie może być na zielone? Gdzie może być to zielone przejście? A tu jest też czerwony klucz. Dobra, ja jeszcze nie wychodzę. Ja grzecznie sobie poczekam, aż on sobie pójdzie w inną stronę. Ja pójdę w drugą stronę i wszyscy będą szczęśliwi. A teraz muszę wybierać taktyczne prawo, bo cały czas wybierałem lewo. To oznacza, że... Oh fuck! Prawie mnie zjadł. O cholera. Co to jest? Czy ktoś mi wytłumaczy? No, co jest? Bo to chodzi, że mam w takie kółko chodzić. I znowu to jest to samo, to samo, to samo, to samo. Ja mam tu iść, iść, iść. Ej, co jest? Zniknęło to, co było wcześniej. Ej, czemu ja poszłem do tego sejfu? O co tu chodzi? A, bo ja poszedłem w drugą stronę, jestem głupi. Ja się dziwię, czemu to znikło.
Dobra, mam tą deskę już. Czy to oznacza, że ja mogę przejść tu? Nie, tutaj nie, bo ja muszę, dopóki ja nie zrobię escape'u, to ja nie mogę stąd wyjść. Znaczy, dopóki ja wszystkiego nie zrobię, to nie mogę stąd wyjść. O, tu jest ta deska i ona jest potrzebna tutaj. Bardzo kluczowo. <clears throat> Czy gdzie był niebieski klucz? Ej, kurde, za cholerę, nie pamiętam. Gdzie był niebieski klucz? O nie, ja tu spierdzielam, bo on mnie złapie. Poszedł. Żartujesz sobie? Dobra, on tu nie może wchodzić. Dobra. Trzeba poczekać, aż on sobie pójdzie. Gdzie to może być? O, ser, to jest... Ale to było niezłe, że ja 17, nie, 221 razy musiałem klikać w save. Dobra, ja stąd idę. <clears throat> Gdzie to może być? Ja za cholerę nie wiem, gdzie jest ten niebieski klucz. Gdzie jest ta niebieska kłódka raczej. Naprawdę muszą mnie oświecić, bo ja naprawdę nie wiem. Bardzo mocno mnie oświecili, naprawdę. Aż tak mocno, że kurde się okazało, że stąd nie... No nie. Ja widzę, że tego nie przejdę. Dobra. Widzowie, ja to grę... Czekaj, co to jest? Complete the game to open door. Może jak skończę grę, to mogę otworzyć drzwi. Cheese, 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 cheese.
Ja pierdzielę. Dobra. Ta gra była dziwna, a ja się z wami żegnam. Była naprawdę bardzo dziwna. Do następnego. Bo chyba tu dziewczyna chce, żebym ją uratował. Tylko uratuję dziewczynę i zaraz idziemy. Dobra. To tak jak mówiłem, cześć, cześć, cześć. Do następnego.